Znajdujemy się na drodze krajowej numer trzydzieści sześć, osiemdziesiąty siódmy kilometr. Przed godziną dziewiętnastą dyżurny operacyjny stanowiska komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Rawiczu otrzymał zgłoszenie, że doszło tutaj do zdarzenia dwóch samochodów osobowych. Udział biorą, tak jak wspomniałem wcześniej, dwa samochody osobowe, prawdopodobnie jedna osoba poszkodowana. Na miejsce zostali zadysponowani zawodowi strażacy w sile dwóch samochodów bojowych oraz ochotnicy z O S P Sobiałkowo. Po przyjeździe na miejsce faktycznie potwierdziło się zgłoszenie, jedna osoba poszkodowana. Dodatkowo został zadysponowany zespół pogotowia ratunkowego y, oraz policja. W trakcie zdarzenia y, pozostałe osoby, które brały udział w tym zdarzeniu, zaczęły uskarżać się na ogólne dolegliwości, dlatego też dodatkowo zostały zespoły ratownictwa medycznego zadysponowane na to zdarzenie. Y, po przybyciu i po przebadaniu cztery osoby łącznie zostały zabrane do szpitala. O, teraz ogólnie czynności nasze polegają na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Po stwierdzeniu i zakwalifikowaniu tego zdarzenia, czy to jest kolizja, czy też wypadek, będziemy prowadzić dalsze czynności. W chwili obecnej objazd odbywa się przez miejscowość Konary do Sobiałkowa od strony Ostrowa, natomiast wiadomo od strony Rawicza poprzez Sobiałkowo, Konary, Topólkę.